Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie 19 października w środę. Za chwilę usłyszymy Słowo Boże z Ewangelii według Świętego Łukasza. Będzie to rozdział 12, a wersety od 39 do 48. Posłuchajmy tej Ewangelii. Jeszua powiedział do swoich talmidim: zwróćcie jednak uwagę, żaden gospodarz nie pozwoliłby włamać się do swego domu, gdyby wiedział, kiedy nadejdzie złodziej. I wy więc bądźcie gotowi, bo Syn Człowieczy przyjdzie, kiedy nie będziecie się go spodziewać. Kefa powiedział: Panie, czy mówisz tę przypowieść tylko ze względu na nas, czy ze względu na wszystkich? Pan odparł: Nu, kto jest tym wiernym i rozsądnym rządcą, którego Pan stawia nad służbą w swym domu, aby im dawał ich przydział żywności w odpowiednim czasie? Dobrze się powiedzie temu słudze, jeśli gdy jego Pan wróci, zastanie go na wykonywaniu jego pracy. Tak, mówię wam, postawi go nad wszystkim, co posiada. Jeśli jednak sługa ów powie sobie: mój pan się nie śpieszy, i zacznie pomiatać sługami, i jeść, i pić, i upijać się, to jego pan wróci w dniu, kiedy sługa się go nie spodziewa, w czasie, którego nie przewidział. Jego pan poćwiartuje go i umieści go w jednym miejscu z tymi, którzy okazali się niewierni. A sługa, który wiedział, czego chce jego pan, ale nie przygotował się i nie postępował zgodnie z jego wolą, dostanie wiele batów. Lecz ten, który zasłużył na chłostę, ale nie wiedział, otrzyma niewiele batów. Od tego, któremu wiele dano, wiele będzie się wymagać. Od tego, komu wiele się powierza, będzie się wymagać jeszcze więcej. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Ukochani, najpierw chciałbym wytłumaczyć to słowo, które zostało tutaj przetłumaczone jako nu. Nu. I bardzo trudno oddać to nu, jidysz, to żydowskie, Język grecki przetłumaczył to jako ara, a jest to takie pytanie ze zdziwieniem, jakby tak, no posłuchajcie, no, to znaczy to jest takie, w innym miejscu gdzieś tam jest to tłumaczone też, że Jezus mówi, no nie rozumiesz tego, nie możesz tego pojąć, tak jakby jest to takie pytanie zadziwiające. Dlatego właśnie gdy Piotr zapytał Pana Jezusa, czy ty to mówisz do wszystkich, czy tylko do nas? To Jezus jakby z takim zdziwieniem, jakby z takim zapytaniem, no posłuchajcie, no jeszcze nie wiecie, nie rozumiecie. I zaczyna to tłumaczyć tym gospodarzem, który jeśli by wiedział, kiedy przyjdzie złodziej, to nie pozwoliłby się wkraść do swego domu. Więc wy bądźcie gotowi, Pan Jezus mówi. I opowiada apostołom historię człowieka, który był odpowiedzialny za to, aby dawać sługom w odpowiednim czasie jedzenie, żywność, żeby im wydzielać. Ale ten sługa, no, pomyślał sobie, nie ma tego pana, nie wiadomo kiedy wróci, więc bawmy się i pijmy teraz, póki czas. I Chrystus mówi, że on zaczął jeść, pić, upijać się. No i oczywiście nie robił tego, do czego był powołany. Był powołany do tego, żeby innych karmić, wydzielać tej żywności. Był zarządcą pewnych dóbr, a on skupił się tylko na własnych dobrach. I wtedy Jezus opowiada to, że no, ten sługa otrzyma wielką karę za to, że tego nie wypełnił. Wiedział, co ma robić, ale tego nie zrobił. Jezus od razu mówi, że mniejszą, o wiele mniejszą karę, na karę zasługuje ten, który nie wiedział, co ma robić. No i mógł iść za jakimś takim intuicyjnym dobrem, ale nie poszedł, dlatego otrzyma karę, ale mniejszą, bo nie wiedział, co ma robić. Moi drodzy, jaka z tego płynie dla nas nauka dzisiaj? My wiemy, co mamy robić. Żyjemy na tym świecie nie po to, żeby się obrzydliwie bogacić, nie po to, żeby być tu mieć jakiś prestiż, uczestniczyć w jakimś show telewizyjnym i zdobyć posłuch nastolatek. Oczywiście, że nie. My wiemy, co mamy robić. Mamy codziennie oddawać chwałę Bogu, mamy codziennie zabiegać o dobro, mamy codziennie dbać o to, aby nas szatan nie zwiódł, bo on nas chce ściągnąć na złą drogę, czyli daje nam pokusy do życia w nieczystości, do życia, nie wiem, w obżarstwie, do życia w lenistwie, do życia w jakimś gniewie.
On nas do tego ciągle jakby zaprasza, czyli mówi nam słowami tej Ewangelii: siedź, jedz, pij, upijaj się, to jest tutaj twoje życie, czyli bierz z tego, ile teraz jest. Teraz się liczy, a nie co będzie kiedyś, kiedy przyjdzie ten Pan. A właściwie czy On przyjdzie, czy On w ogóle gdzieś jest? To jest to pytanie dzisiaj. Mój Pan się nie śpieszy, tak jak ten sługa powiedział w tej Jezusowej historii. Mój Pan się nie śpieszy, nie ma tego Pana. Więc jedzmy, bawmy, pijmy, oglądajmy telewizję od rana do wieczora, kupujmy, obgadujmy innych, bo Pan, czyli sędzia, nie śpieszy się. Przecież jeszcze mamy dużo, dużo czasu. No i to jest pułapka zastawiona na wielu, wielu ludzi. Jeszcze mamy dużo, dużo czasu. Dlatego Pan Jezus dzisiaj tak odpowiedział Piotrowi, że gdyby człowiek wiedział, gospodarz wiedział, kiedy przyjdzie złodziej, to nie pozwoliłby się wkraść. I dlatego Chrystus mówi: wy bądźcie gotowi, bo Syn Człowieczy przyjdzie, kiedy nie będziecie się go spodziewać. Właściwie nigdy człowiek się nie spodziewa tej śmierci, która nadejdzie, czy spotkania z Panem, czy po prostu końca świata, bo możemy być pokoleniem, które doczeka końca świata, a więc paruzji, powtórnego przyjścia Boga na ziemię, już nie jako małe dziecko, bo to było pierwsze przyjście Boga, ale teraz już przyjdzie jako sędzia. I to będzie drugie przyjście, to się nazywa paruzja w teologii, ale to chodzi o nasze życie, zwyczajne życie, żebyśmy takiej paruzji naszej osobistej też nie przespali, nie ociągali się. Dlatego czuwajmy, czuwajmy, tak jak ludzie czuwają, by zgromadzić pewne jakieś rzeczy na zimę, by nagle by się nie okazało, że czegoś nie mamy, więc staramy się ze wszystkich jakichś sił być ludźmi takimi przezornymi, tak my też czuwajmy. Gdy Pan przyjdzie, wtedy niech nas zastanie czuwających, że mówimy, jesteśmy, Panie, gotowi. Niech każdy z nas robi to, co do niego należy, oczywiście z tym wspólnym mianownikiem: bądź święty. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Szczęść Boże.